Witam, jestem Zulix pięćset dwanaście, a z nami jest kolejny, nie wiem, odcinek.
Uuu!
O czym ten odcinek będzie? Zobaczycie.
Tak, jej! Jej! Jej!
Witam, a więc przedstaw się.
Jej! Ja jestem suchar, ale zwą mnie suchary.
Skąd, po, y, skąd przyjeżdżasz?
Z sucharej, z sucharowej dzielnicy Warszawy.
Co nam zaprezentujesz?
Suchary.
No więc zaczynaj.
Wielki pożar w całej kamienicy. Małżeństwo wybiega z płonącego budynku. Żona zwraca się do męża. Wiesz, dzisiaj po raz pierwszy od dwudziestu lat wychodzimy gdzieś razem. Czemu Rysień z klanu umrze? Bo załapał wieniec po, na pogrzebie Hanki Monstowiak. Jej! Bajka o papieżu i selerze. Mama pierze, a ja selerze. Co robi murzyn na śniegu? Rzuca się w oczy. Przeliteruj te litery. B, D, J, Q, P. Smacznego. Jak nazywa się ktoś, kto toczy piany z ust? Pianista. Ty, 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 ty. Jeden żółw wchodzi na górę i śpiewa. Za rok, może za dwa. Drugi schodzi z góry i śpiewa. czterdzieści lat minęło i jak jeden dzień. Brunetka mówi do blondynki. Słyszałaś? Adam się utopił. Tak? I co, żyje? Ha, ha, ha. Pani pyta Jasia. Jasiu, dlaczego zdanie jest napisane pismem twojego taty? Bo pisałam jego długopisem. Ile członków akta potrzeba do wkręcenia żarówki? Tra ta treść została usunięta przez członków akta. T, t, tan. Ta, tan, tan. Pa, pa, pam. Pa, pa, pam. Co zrobi Adam Małżyk zbankrutuje? Skok na bank. Grałem w filmie, tak, a jakim? Animowanym. Jakie zwierzę Mojżesz zabrał na arkę? Żadnych Mojżesz nie zbudował arki. Policjant zatrzymuje faceta jedącego na motorze w wełnianej czapce. Dlaczego pan nie ma kasku? Bo zrobiłem eksperyment. Rzuciłem z trzeciego piętra kask i czapkę. Kask pękł, a czapka nie. Kochanie, czy mój tyłek wygląda w tym grubo? Chcesz znać prawdę? Tak, sypiam swoją siostrą. Dlaczego Bear Grylls nie ma żony? Bo musiał uzupełnić białko. Blonki, blondynka mówi do brunetki. Za moją twarz powinni mi dać nagrodę pieniężną. A brunetka na to, chyba odszkodowanie. I taki suchar ode mnie, ale to będzie tajemnica tajnej spowiedzi. Czy chcecie to usłyszeć?
Chcecie to usłyszeć?
Dobra, już skończyłeś?
Czy chcecie to usłyszeć?
Eee, tak. Wściekły kibic!
Ta, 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 ta. Co robi twoja stara, kiedy jest chora? Pierdziela klak- krakersy. Tak. Do widzenia, Warszawa! Jej!
Więc jestem na... Nie.
Skończy... Aaaa!
Tak, jestem tego pewien.
Jesteś pewien?
Tak.
Aaaa!
Coś jeszcze?
Tak, jeszcze raz, niech pan mi powie w twarz. Prosto w twarz.
Nara.
Aaaa!